Good morning. Welcome to Apple Park. Today we're going to talk about Apple Watch, AirPods, and iPhone, and the profound impact these products are making in our lives.
Mimo wielkich słów na wrześniowej konferencji Apple bez zmian, firma trzeci rok z rzędu pokazała nowy, ekscytujący swoim zdaniem model iPhone'a, który prawie niczym nie różni się od poprzedniej generacji. Z czego wynika takie podejście? Czy innowacje w świecie smartfonów to już przeszłość? Prosta odpowiedź na drugie pytanie brzmi nie i można znaleźć na to przekonujące dowody. Dosłownie parę godzin po konferencji Apple Huawei zaprezentował pierwszy na świecie podwójnie składany smartfon. W pełni rozłożony imponuje ekranem o przekątnej 10 cali, czyli tyle co mały tablet. Pozornie trudno więc o lepszy przykład innowacji. Problem w tym, że poza wąską grupą entuzjastów technologii mało kogo ta innowacja obchodzi. Składane smartfony to wciąż ekstremalna nisza. Według badań Kantara posiadacze takich urządzeń stanowią w Europie i USA zaledwie 1% wszystkich użytkowników smartfonów. Z perspektywy masowego rynku nowy produkt Huawei'a jest zatem niczym więcej jak widowiskowym eksperymentem. Podobnie zresztą jak inne składane smartfony, które intuicyjnie można wskazać jako największą innowację ostatnich lat. Istnieją głównie po to, żeby nieco na siłę wyróżnić się na rynku, przypomnieć konsumentom o innych producentach niż Apple, bo to właśnie ta firma zdominowała rynek smartfonów i wpłynęła na to, jak dziś postrzegamy taki rynek i przy okazji jak postrzegamy innowacje w branży.
And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone.
iPhone to jeden z największych komercyjnych sukcesów wszechczasów. Od premiery pierwszego modelu w 2007 roku Apple sprzedał 1,5 miliarda sztuk swojego flagowego produktu. Z kolei tylko w tym roku, według danych serwisu Statista, sprzedaż nowych iPhone'ów stanowi 16% globalnego rynku smartfonów. W dużej mierze za sukcesem firmy stoi właśnie innowacyjność. Gdy w 2007 roku, kto to pamięta, Steve Jobs prezentował pierwszego iPhone'a, mieliśmy do czynienia z prawdziwym trzęsieniem ziemi.
These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone.
iPhone stał się pierwszym masowo produkowanym smartfonem z dotykowym wyświetlaczem. Był to pomysł tak przełomowy, że z miejsca stał się nowym standardem w branży, który znamy do dziś. Podobnie było także z innymi rozwiązaniami, które Apple spopularyzował: przednią kamerą do selfie, wideorozmowami czy charakterystycznym wcięciem w ekranie. Niektóre pomysły, jak brak gniazda słuchawkowego czy skaner twarzy zamiast czytnika linii papilarnych, przyjęły się nawet mimo kontrowersji. Wszystko to przyzwyczaiło nas do tego, że firma regularnie zaskakuje czymś nowym.
I tak rzeczywiście było mniej więcej do 2017 roku i premiery iPhone'a 10. Apple eksperymentował do tego czasu z różnymi rozwiązaniami i udoskonalał swoją technologię. To dawało poczucie bardzo znaczących przełomów. Po 2017 to się zmieniło. Od modelu 10 każda kolejna generacja iPhone'a wygląda już prawie tak samo. Czasy radykalnych innowacji minęły. Czy to znaczy, że iPhone stał się urządzeniem kompletnym? W zasadzie niektórzy mówią tak. Ma topowy aparat, porządny wyświetlacz, super szybki procesor i dobrą baterię, choć prądu w nim zawsze mało. Jest do tego łatwy w obsłudze i użytkownicy realnie chcą z niego korzystać. Dlatego wciąż wyznacza standardy w branży, a inni producenci, chcąc nie chcąc, aspirują do nich. Dziś Apple nie musi co roku przeprowadzać rewolucji, żeby być liderem. Wystarczy ewolucja w postaci usprawnień pozwalających iPhone'om na więcej. Szybsze procesory, cieńsze ramki ekranów, lepsze aparaty, nowe standardy ładowania, bardziej pojemne baterie. Według badań Market Research Future to właśnie na tym najbardziej zależy masowym konsumentom i dokładnie to dostają. Można oczywiście stwierdzić, że Apple jest leniwe i odcina kupony od swojego sukcesu. Warto zatem zadać sobie pytanie, czy rewolucja na siłę ma sens. Czy ktokolwiek naprawdę potrzebuje ekranu składanego w trzech miejscach? Albo innych rzeczy. Ciekawą perspektywę przedstawiła amerykańska krytyczka technologii Paris Marx. Jej zdaniem w pewnym momencie każda technologia osiąga punkt nasycenia, w którym jej rozwój zatrzymuje się naturalnie. Nie spodziewamy się przecież, pisze Marx, że nasze lodówki czy pralki będą co roku nowocześniejsze, bardziej innowacyjne, lepiej schłodzą albo lepiej wypiorą, albo lepiej zadzwonią. Oczywiście producenci próbują nowych rozwiązań, ale te pozostają raczej w niszy. W gruncie rzeczy masowy konsument chce tylko, żeby sprzęty dobrze wykonywały swoją pracę, były proste w obsłudze i nie psuły się za często. I podobnie jest ze smartfonami. Obecnie trudno wymyślić coś, co sprawi, że te urządzenia staną się wyraźnie bardziej użyteczne. I realnie mało kto tego chce. Być może więc czasy rewolucyjnych innowacji w branży smartfonów mamy już za sobą. Ale może to dobrze? Może dzięki temu producenci będą mogli skupić się na innych aspektach tych urządzeń, takich jak wykorzystywanie ekologicznych materiałów, recykling baterii czy mniej rozpraszające funkcje. To wydaje się dobrym kierunkiem dalszych innowacji. I może właśnie tego powinniśmy oczekiwać jako konsumenci. Ja, jako konsument, bardzo chętnie wezmę takie urządzenia, które z każdym kolejnym użyciem, z każdym kolejnym dniem mniej rozpraszają. A tu iPhone zdemolował nam życie, zdemolował nam skupienie, zdemolował nam uwagę. Jak sądzicie? Napiszcie w komentarzu od Spotify po Apple Podcast i YouTube.